Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, na trzecią niedzielę Adwentu Kościół Święty podaje nam pod rozważenie i uwierzenie fragment listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, weselcie się w Panu zawsze, mówię powtórnie, weselcie się, skromność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom, Pan jest blisko, nie troszczcie się o nic, ale potrzeby wasze Bogu powierzajcie w każdej modlitwie i dziękczynnej prośbie. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie pojęcie, niechaj strzeże serc waszych i umysłów waszych w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Ewangelia na dzisiejszy dzień to fragment z świętego Jana, ewangelisty i apostoła. Onego czasu Żydzi z Jerozolimy wysłali do Jana kapłanów i lewitów, aby go zapytali, kim jesteś. I wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając im, jam nie jest Chrystus. Zapytali go tedy, cóż więc, jesteś ty Eliaszem? I odrzekł, nie jestem. Jesteś ty prorokiem? I odpowiedział, nie. Rzekli mu tedy, kimże jesteś, abyśmy mogli odpowiedź dać tym, którzy nas wysłali. Cóż powiadasz sam o sobie? I rzekł, jam głos tego, który woła na pustkowiu. Drogę prostujcie Panu, jako mówi Izajasz prorok. A wysłańcy byli z faryzeuszów i pytając go mówili, czemuż tedy chrzcisz, jeśli nie jesteś Chrystusem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Odpowiedział im Jan, mówiąc, ja chrzczę wodą, ale pośród was stanął ten, którego wy nie znacie. To ten, który przyjdzie po mnie, a stał się przede mną, którego, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów jego. To się stało w Betanii za Jordanem, gdzie Jan chrzcił. Spocznijcie, moi drodzy. Najmilsi, dzisiejsza Ewangelia stawia wobec każdego z nas niezmierne ważne, niezmiernie ważne pytanie: kim jesteś? To samo pytanie postawili dwa tysiące lat temu Janowi Chrzcicielowi Żydzi z Jerozolimy. Kim jesteś? I cóż odpowiada ów szlachetny mąż? Jam głos tego, który woła na pustkowiu, mówi o sobie Jan.
Przebywa on nie na byle jakim pustkowiu, to miejsce bardzo ważne dla dziejów starożytnego Izraela. Jesteśmy bowiem nad Jordanem w okolicach Betanii, o dwie mile od Betlejem. Miejscu, gdzie Eliasz rozdzielił własnym płaszczem wody Jordanu i mógł przejść po suchym łożysku rzeki wraz ze swym uczniem Elizeuszem i gdzie wreszcie wzniósł się na ognistym wozie do nieba. W tym miejscu Jan głosi chrzest pokuty ku odpuszczeniu grzechów i wskazuje nam przyjście Mesjasza, wołając zarazem potężnym głosem: drogę prostujcie Panu. Ten głos musi być słyszany, słyszany w Kościele, w naszych domach, szczególnie teraz w okresie Adwentu, winien mocno rozbrzmiewać w naszych sercach. Prostujcie drogę Pańską, pokutujcie, nawracajcie się. Ale moi drodzy, czy aby na pewno czujemy potrzebę pokuty i nawrócenia? W jaki sposób przygotowujemy drogi swego życia na przybycie Pana? A przecież przeżywamy właśnie okres, przeżywany właśnie okres to czas oczekiwania. Co wypełnia nasze serca? Pełna oczekiwania tęsknota na Jego przyjście, a może lęk albo co gorsze obojętność? Czy nie ogarnęła nas jakaś wręcz szaleńcza pogoń za błyskotkami reklam, witryn sklepowych, ogłoszeń internetowych, tego, co duch tego świata proponuje nam jako zamiennik świąt Bożego Narodzenia? Wybór należy do każdego z nas. Na pokutę i nawrócenie nigdy nie jest za późno, ale i nigdy nie jest za wcześnie. Może własne nawrócenie odkładam na później. Ciągle mówię sobie, że mam jeszcze czas. Mogę sobie, używając nieco pospolitego języka, jeszcze poużywać, przecież jestem jeszcze całkiem młody. Tymczasem nikt nie może mieć pewności, kiedy zostanie powołany przez Pana, aby zdał sprawę ze swego życia przed Nim samym. Jakże często słyszymy bowiem, że ktoś z naszych bliskich lub znajomych właśnie zmarł. Myślimy sobie, to niemożliwe. Przecież jeszcze wczoraj rozmawialiśmy ze sobą, żartowaliśmy, był on pełny pomysłów na swoje życie. A teraz słyszę, że złożą go do zimnego i ciemnego grobu. Nie, mnie to na pewno nie spotka, mówimy sobie w duchu. Może żyjemy przekonaniem, że mamy do wykonania jakieś bardzo ważne zadanie w życiu, jak na przykład kariera zawodowa, i nie mamy na razie czasu na osobiste zwrócenie się ku Panu. Tymczasem do każdego z nas z wielką mocą stosują się słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Jeśli pokutować nie będziecie, wszyscy podobnie zginiecie, jak owych osiemnastu, na których runęła wieża w Siloe. Możemy chyba zakładać, że niektórzy z owych osiemnastu byli młodzi, zdrowi, czerpali z życia pełnymi garściami, mieli własne plany życiowe. A może popadamy w pułapkę zadowolenia z własnej pobożności, myśląc sobie, że to, co robię dla własnego uświęcenia, to wystarcza. Proces mojego nawrócenia jest w zasadzie zakończony. Czy aby na pewno ktoś z nas może sobie pozwolić na komfort podobnego myślenia? Na pewno nie. Najwięksi święci zawsze pragnęli większej świętości w swoim życiu. Bo czymże jest świętość? To wzrost w miłości Boga i bliźniego. Miłość nie ma granic tu na ziemi, a jej pełni możemy dostąpić, będąc członkami społeczności błogosławionych w niebie, gdzie Boga będziemy oglądać twarzą w twarz. Moi drodzy, nasze nawrócenie nie dokona się jednak bez wysiłku naszego, własnego wysiłku. Święty Augustyn pisze: Bóg, który stworzył ciebie, nie uświęci cię bez ciebie. Ten proces nawrócenia dokonuje się w duchu pokuty, trudów, wyrzeczeń, zaparcia się samego siebie. Jeden z największych kaznodziejów dwudziestego stulecia międzywojennego w Polsce, katolicki arcybiskup obrządku ormiańskiego Józef Teodorowicz mówił: aby osiągnąć doskonałość, trzeba powiedzieć precz z kompromisami. Kompromis bowiem chce łączyć Chrystusa i wygodę, miłe i wonne kwiaty z krzyżem i jego goryczą. To właśnie jest często naszą bolączką. Kompromis z duchem tego świata, czyli mówiąc wprost, z diabłem, który podpowiada nam, że możemy żyć nieco dla Boga i nieco dla Jego chwały, czyli światowej, tej diabelskiej. To jest bolączka nasza w sferze indywidualnej, ale również niestety dziś w wielu płaszczyznach Kościoła powszechnego. Najmilsi, kolejnym zagrożeniem na drodze naszego nawrócenia jest poszukiwanie zła poza sobą. Odwracanie się od własnej grzeszności, poszukiwanie zadowolenia ze stanu własnej duszy. Wmawianie sobie, że nie jest ze mną aż tak źle, że inni mają więcej do zrobienia na drodze własnego nawrócenia. Jest to wielkie kłamstwo. Wspominany już święty Augustyn odpowiada na takie myślenie następująco. Nie szukaj poza sobą ofiary na zabicie, masz w swoim wnętrzu to, co możesz zabić. A święty Bernard z Clairvaux dodaje: na początku przemówienia człowiek sprawiedliwy oskarża sam siebie. W połowie powinien wielbić Pana, a wreszcie, gdy starczy mądrości, także budować bliźniego.
Zastanówmy się, czy często nie zaczynamy od tego ostatniego. Z tą różnicą, że bliźniego nie budujemy, ale tylko z wyższością pouczamy. Jakże często tak naprawdę nie zależy nam do, na dobru drugiego człowieka. Takie sytuacje mają miejsce nawet wobec osób nam bliskich, chociażby w obrębie naszych ognisk domowych, a może niestety szczególnie w naszych ogniskach domowych, w miejscach pracy, w szkołach, w sąsiedztwie i tak dalej. Nierzadko mamy jeszcze wzgląd na to, jak jesteśmy postrzegani przez obcych, zwłaszcza przez wpływowe osoby, a jakże boleśnie krzywdzimy osoby sobie bliskie. Niekiedy w naszej drodze ku świętości skupiamy się na sprawach nieistotnych, drugorzędnych, a pomijamy sprawy ważne. Pragniemy przeżywać swego rodzaju cudowności i oczekujemy takich znaków od Pana Boga. Chcielibyśmy pójść drogą na skróty. Warto w tej sytuacji przyswoić sobie słowa świętego Jana Chryzostoma, który pisał, że nawrócenie świata nie tyle było skutkiem cudów, jakie apostołowie zdziałali, ile cnót, którymi żyli. Mówi on, żyjmy jak apostołowie, a nawrócimy świat bez cudów. To mówię wszystkim, to mówię i tym, którzy nad innymi rząd mają, i tym, którzy są pod rządem, a najbardziej mówię samemu sobie. Pragnienie życia wśród cudownych znaków jest dziś szczególną bolączką. Dziś bowiem do duchowości zakradła się wspomniana droga na skróty z całą mocą, co jest szczególnie widoczne w tak zwanych katolickich ruchach charyzmatycznych, które w większości, niestety, ale mają korzenie heretyckie. We wspólnotach tych pomija się najczęściej ustaloną przez tradycję katolicką drogę ku Bogu, oczyszczenie początkujących, drogę oświecenia postępujących i drogę zjednoczenia doskonałych. Przeskakuje się rzekomo do tej trzeciej, pomijając dwie pierwsze. Zapomniano prawie zupełnie o ascezie. Możemy usłyszeć takie słowa: ty się nie spinaj, ty się nie, nie, nie sprężaj, daj sobie, mówiąc tak pospolicie, na luz. Tymczasem normalną drogą w przezwyciężaniu własnej grzeszności jest błaganie Boga, aby obdarzył nas swą łaską, a z naszej strony podejmujemy trud nawrócenia we współpracy z łaskami, którymi obdarza nas sam Pan Bóg. Pamiętajmy, że wszelkie dobro ostatecznie nie pochodzi od nas, ale od Boga. Nasz w pełni jest tylko grzech. Jeżeli zlekceważymy dary łaski, nie chcąc ich przyjąć, gdy Pan puka do naszych serc, wówczas On odejdzie od duszy, do duszy bardziej pokornej i otwartej na Jego działanie. A wtedy pod naszymi drzwiami stanie diabeł, który nie będzie pytał nas o to, czy pragniemy go przyjąć do serca, tylko brutalnie, z brudnymi butami w nie wstąpi.
Biskup Pelczar pisał: każda łaska jest owocem krwi Jezusowej. Kto zatem sprzeciwia się łasce, ten udaremnia dla siebie cierpienia Zbawiciela. A już kilka razy cytowany święty Augustyn mówił: takim samym winowajcą będzie obojętny słuchacz Słowa Bożego, jak ten, który przez swoje niedbalstwo dopuści, by ciało Chrystusa upadło na ziemię. Nie marnujmy, moi drodzy, darów łaski. Nie narzekajmy, że mamy ich za mało w życiu, aby z przerażeniem nie wypełniły się na nas słowa z, z listu świętego Pawła do Żydów. Na ileż sroższe kary, mówi święty Paweł, nie macie zasłużył ten, który by Syna Bożego podeptał i krew przymierza, przez którą został uświęcony, za, pos- za pospolitą poczytał i ducha łaski zelżył. Wiemy bowiem, kto powiedział: mnie pomsta i ja oddam. I znowu Pan będzie sądził lud swój. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Najmilsi, nasze nawrócenie możemy zacząć od spraw drobnych. Nie stawiajmy sobie celów, które przerastają nasze możliwości. To diabeł pragnie, abyśmy żyli marzeniami o świętości. Ale czego on naprawdę nie chce? Żebyśmy żyli święcie. Byśmy ciągle rozpamiętywali, jakby to było wspaniale być świętym. Jacy to byli święci, ale to nic nieosiągalne, to nie dla mnie. On chce, żebyśmy żyli tylko w sferze marzeń. Pamiętajmy, że ostatecznie drogę do naszego uświęcenia wybiera dla nas Bóg. Do nas należy wytrwałe podążanie nią. Nie zawsze będzie to droga pełna szczególnych trudów. Jak mówi święty Jan Chryzostom, Bóg nie żąda od nas trudów, ale żąda posłuszeństwa. Każdego droga z nas jest inna do uświęcenia. I całe, cała duchowa mądrość polega na tym, żeby ją odkryć w sobie, tę drogę, którą przeznaczył nam Bóg. Drobne sprawy wypełniane z pokorą dla Boga, z miłością, są zgodnie ze, ze słowami świętego Bernarda rzucone, rzucane niejako nasiona wieczności. Małym jest nasienie, a jednak wielki kłos wyrasta z nasienia. Z czegoś malutkiego wyrastać potrafi wielkie drzewo, wielki owoc. Należyte wypełnianie drobnych rzeczy jest również znakomitą pokutą. Ktoś zresztą powiedział, że najbardziej upodabnia do nas, nas do ukrzyżowanego Zbawiciela noszenie codzienne, wytrwałe noszenie drobnych krzyżyków słomianych, niż noszenie przez chwilę nawet wielkiego krzyża. Każdy z nas winien sobie zadać pytanie, czy ja te krzyżyki drobne, codzienne noszę z pokorą, czy wręcz nawet z miłością, bo do tego nas zachęca Pan Bóg.
Nasze szczęście zależy od tego, czy odkryjemy w naszym życiu właściwe nam wybrane przez Boga dla nas miejsce. Może dla nas Bóg wybrał drogę, w cudzysłowie, spektakularną, taką jaką wybrał chociażby dla świętego Franciszka Ksawerego. Może wybrał nam małą drogę, taką jaką wybrał dla świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. A może wybrał taką drogę, która nie będzie nikomu nieznana, abyśmy żyli w całkowitym zapomnieniu, opuszczeniu, samotności. Wspominany już wcześniej biskup Pelczar mówił do swoich kapłanów z diecezji przemyskiej: czy chcesz naprawdę być człowiekiem zapomnianym i uważanym za kogoś bez znaczenia? Takie pytanie stawiał do swoich kapłanów. Bowiem często, i kapłanom to też nie jest obce, chcemy wywyższyć się, chcemy godności, chcemy splendoru i tak dalej. A on zadawał takie proste pytanie o pokorę kapłańską. Ważne, żebyśmy postępowali drogą uświęcenia, którą to dla nas Bóg przeznaczył. I to powinno stanowić przedmiot naszej szczególnej troski. Bo jak mówił katolicki, francuski pisarz katolicki Leon Bloy, jedynym prawdziwym smutkiem świata tego jest to, że nie jesteśmy święci. To powinno nas naprawdę martwić. Pragnąc zostać świętymi i zaznać pokoju, powinniśmy ćwiczyć się w cnotach i otwierać na dary Ducha Świętego. Właśnie tak żyjąc stajemy, staniemy się ludźmi dobrej woli, których to przywołujemy w hymnie Chwała na wysokości Bogu. Moi drodzy, to co dokonuje się niekiedy dzisiaj, nawet w naszym świętym Kościele Powszechnym, jest czymś strasznym. Ja przyjechałem z Włoch i tam we Włoszech zmieniono niedawno słowa Gloria, tego hymnu Chwała na wysokości Bogu. Nie pokój ludziom dobrej woli, tylko ukochanym przez Pana Boga. Jak mają ci ludzie pokój kiedykolwiek uzyskać, jeżeli nie będą otwarci na łaski Pana Boga? To jest wielkie oszustwo, moi drodzy. I takie rzeczy się dokonują. To jest bardzo przykre, ale tak się dzieje. Dobrze, ale w tym miejscu ktoś może jednak zapytać, no dobrze, ale od czego mam zacząć? Jak to pragnienie nawrócenia i uświęcenia zrealizować? Przecież tyle lat próbuję, staram się, no i mi nie wychodzi. Nie widzę szczególnego postępu w moim życiu duchowych, duchownym. W takich okolicznościach warto wspomnieć na słowa błogosławionej Anieli z Foligno. Przede wszystkim, mówi ona, duszo moja, usiłuj poznać i samą siebie, a nie osiągniesz tego w inny sposób, tylko czytając, kontemplując i postępując według Księgi Żywota, to jest Chrystusa Pana naszego.
Moi drodzy, przeżywamy obecnie trzecią niedzielę Adwentu. Jest to tak zwana niedziela Gaudete. Od pierwszych słów introitu dzisiejszej mszy świętej, co oznacza weselcie się. Może się to wydać pewną sprzecznością. Weselcie się w okresie pokutnym, a przecież takim jest Adwent, to okres pokutny przecież. Jest to jednak pozorna tylko sprzeczność. Przygotowujemy się przecież na przyjście Pana i im lepiej przygotujemy się na Jego przyjście, tym więcej nadziei i radości w naszym sercu, a mniej lęku. Pamiętajmy, że ten ostatni jest wielkim, wielkim nieprzyjacielem człowieka, dlatego że lęk zwraca nas ku temu, co ziemskie, przykuwa nas do ziemi, nie pozwala patrzeć w niebo, tam gdzie wszyscy jesteśmy, do czego, miejsca, do którego każdy z nas jest powołany. Dlatego świat stara się sprowadzić święta Bożego Narodzenia do jakiejś imprezy handlowo-rozrywkowej, takiej właściwie zabawy. Chrześcijanin natomiast to człowiek, który o sobie może powiedzieć, że jest szczęśliwy w nieszczęściu. Tego duch świata nie rozumie i nie jest w stanie zaakceptować, bo jest nastawiony tylko na pławienie się w przyjemnościach. Najmilsi, nie lękajmy się. Stańmy odważnie w pochodzie na spotkanie z Panem. Nie odkładajmy naszego nawrócenia na jakąś nieokreśloną przyszłość i nie wmawiajmy sobie, że świętość to nie dla mnie. Wszyscy bowiem do niej jesteśmy powołani. Niech przeszyją nasze serca słowa świętego Wincentego Pallottiego. Stań się świętym, stań się świętym, bo jutro umrzesz. Nie mamy czasu na życie byle jakie, życie tak jakby Pana Boga nie było. Każda chwila może być ostatnią, a potem śmierć, sąd i ostatecznie niebo albo piekło. To ostatnie nas nie spotka, jeżeli, jeżeli będziemy posłuszni we wszystkim Chrystusowi i obleczeni w macierzyński płaszcz Jego Matki Maryi, która pośredniczy we wszystkich łaskach swego Syna. Niech każdy z nas usłyszy kiedyś odpowiedź na postawione na początku pytanie: kim jesteś? Kim jesteś, droga siostro, drogi bracie? Kim jesteś? Z ust samego Chrystusa Pana. A On niech odpowie nam: jesteś świętym. Wejdź do przybytku, który przygotowałem Ci w domu Ojca mego w niebie. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.